Co ja mam powiedzieć, no?
A chciałeś mnie wyrzucić, chciałeś się mnie pozbyć, a przybiegło trzech moich kochanych rycerzy na białych koniach i widzisz.
No niby tam było te 30, 20 sekund spóźnienia, tak? To
Xwerting. 300 złotych.
Wow!
Pytanie do Marka, kiedy chcesz skontaktować po live czy jutro?
po live'ie jutro, no powiadomienie dostaniesz, no pewnie po live'ie, zależy, o której się skończy, bo tutaj nam tak czas przedłużasz i pewnie szybko się nie skończy.
Dzięki!
Nie no, kurde, Karolina.
Luki.
I pierdziele, co wy robicie?
793 zł 17 groszy. Ale mam
Co?
Co wy robicie tej Karolinie?
nadzieję, że da się radę.
Jak?
Co wy robicie jej?
Jak?
Ej, ja tego nie rozumiem.
Co? Ale zobacz, w ogóle to jest hicior, bo zobacz, ile z rzędu.
Co się tutaj dzieje?
5 z rzędu. O kurde. Hit.
Xwerting.
Ja pierdzielę.
Weź!
1000 złotych.
Co?
X D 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 D.
Wow!
Co ty robisz?
O kurde.
Już nie wygrywam L61. Co wy zrobiliście tej Karolinie?
Wow.
Ej, ja... Co wy zrobiliście z tym w ogóle live'em, nie?
Jak?
Co wy zrobiliście z live'em, ja się pytam.
<laughs> Co tu się stało? Ja.
Wi.
Co?
Nie!
Nie!
397 zł.
Ile jeszcze tego będzie?
Uśmiechnięta buźka.
Chwila, daj, za chwilę zrobimy sobie konkurs. Co się dzieje? To co Mareczek, live? No, Karolina chyba live do... Ja. Czekaj, nie, ja ci, Karolina, zweryfikuję.
O Jezu!
Jak to się stało?
Czy ty to widzisz?
Przeanalizujmy jeszcze raz to, co się zrobiło Karoliny. Donejcik na bogato.
O kurde.
Donejcik na bogato. Donejcik na bogato, wiadomo.
Masakra. Jak?
Kto tam... Nie, ja nie wiem, co ja mam ci powiedzieć, Karolina. I do mnie to nie dociera, ja to...
Jezu. Do mnie też nie. No to jest po prostu...
Ja nie wierzę w to.
Co?
Vertik! Vertik, co ty robisz? Co ty robisz? Przestań! Przestań, Vertik! Przestań!
1000 zł.
Vertik, nie! Nie! Teraz na Instagramie ci piszę przestań! Przestań! Nie! Nie! Przestańcie, proszę!
Ojej, dla ciebie też XDD.
Przestań! Przestań już!
Co tu się stało?
Przestań już, serio! Naprawdę, przestańcie! Przestańcie już, spokojnie! Spokojnie, naprawdę! Uspokójcie się! Rozumiemy, donaty donatami. Jest czas do końca live'a. Fajnie, że jest czas do końca live'a.
Pamiętajcie, że przy takich kwotach zawsze jest możliwość zwrotu. Wystarczy, że napiszecie.
Że to jest coś nierealne.
Dobra, sprawdzam ci teraz, Karolina, donaty. Dobra, Vertik mamy. Pierwsza 43. Ale dobra, zobaczymy, kiedy będzie początek.